Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time. A my, moi mili, zapomniany w styczniu, w końcu kręcimy Q&A. Słuchajcie, przepraszam was, wiem, że co miesiąc miał wychodzić, ale jakoś się generalnie złożyło tak, że gdzieś tam w styczniu nie udało mi się tego Q&A nagrać. Natomiast dzisiaj ruszamy, przypominam, w komentarzach, pod przypiętym moim komentarzem zadajemy pytania do następnego Q&A. Bardzo dziękuję za te pytania, które trafiły tutaj. I lecimy, moi drodzy, po kolei, bo czas goni, a parę pytań się pojawiło. Więc Maciej N., moi drodzy, z pytaniem, czy piasek kwarcowy nadaje się dla naszych maleństw, oczywiście o podłoże chodzi, oraz czy rośliny mogą w tym rosnąć. Maćku, po pierwsze pytanie, których naszych maleństw? Czy mówimy o neocaridinach, czy o caridinach? Jeśli mówimy o neocaridinach, jak najbardziej piasek kwarcowy jest dobrym rozwiązaniem. Powiem Ci szczerze, to jest jedyne podłoże, które ja stosuję u swoich neo. I jest to generalnie bardzo w porządku podłoże. Musisz uważać, aczkolwiek ja taki stosuję, musisz uważać na barwione piaski kwarcowe, ponieważ one nie mają takiej ładnej, pięknej struktury i przez to mogą być trochę gorszym miejscem do zasiedlania się bakterii. Jeśli chodzi o rośliny, to Ci powiem, podstawowa rzecz to jest pytanie, jakie rośliny. Myślę, że jakieś tam proste rośliny nie wymagające dużo światła, CO2, nawożenia i tym podobnych rzeczy w kwarcu od biedy dadzą radę. Natomiast jeśli mówimy o jakiejś bardziej zaawansowanych roślinach, chemiatusach i tak dalej, no to ciężko. Pamiętaj, że w tym piasku nie będzie za bardzo nawozów, nie będzie pokarmu dla tych roślin i to może być problem. Jeśli natomiast chodzi o caridiny, to niestety, Maćku, muszą to być podłoża aktywne. Paul Christopher, czy jest jakaś różnica pomiędzy odcieniami czerni w żwirkach dla neocaridin, jaki byście polecili? Oczywiście, tak jak w każdym podłożu jest różnica między odcieniami. Jedne są ciemniejsze, drugie są jaśniejsze. Ja ci powiem tak, ja używam żwirku, który mam pod ręką, który jest piekielnie drogi i którego nie polecam, aczkolwiek nie mam przy nim żadnych problemów. Aquael bodajże za 9 zł kilogram żwirku w zoologicznym, czarny, całkiem, całkiem daje radę. Natomiast jeżeli będziesz chciał sobie trzymać na przykład Blue Velvety, to już ci powiem z mojego doświadczenia, o wiele fajniej będą się prezentować, akurat nie na czarnym, a na jasnym kwarcu, będą lepiej kontrastować kolory.
Dalej, Leones. Czy pojawią się kiedyś krewetki boa? Oczywiście, Leonie, że się pojawią. Jak wszystko dobrze pójdzie, pierwsze boa niższej gradacji powinny się pojawić gdzieś do czerwca. Znaczy niższej gradacji. Wszyscy, którzy brali ode mnie galaksy, wiedzą, jak wygląda u mnie <laughs> niskiej gradacji galaksy, jak wygląda w innych popularnych portalach niskiej gradacji galaksy. Więc generalnie myślę, że będą boa niższej gradacji na początku czerwca, natomiast czy będą wyższej, to się okaże. Czy w ogóle będę chciał się dzielić tymi lepszymi boa, to jest jedna rzecz, a druga rzecz to się okaże, jak one nam się będą mnożyć. Dalej, Błażej P. Błażeju P., o co ty mnie pytasz? Cześć, zakładam nowe akwarium krewetkowe i mam kilka pytań, czy piasek kwarcowy nada się do tego akwarium? Jeżeli dla neocaridin, to się nada. Co z grzałką? Jeżeli masz w pokoju, słuchaj, 20-21 stopni, zarówno caridiny, jak i neocaridiny przy tej temperaturze spokojnie sobie dadzą radę. I czy jesteś w stanie polecić jakieś godne akwarium bardziej kwadratowe do 150 zł? 30 litr, 150 zł, słuchaj, spokojnie w zoologicznym dostaniesz Opti White'a chyba na 4 mm grubości szyby. To powinno być w zasięgu, no nie, powiem ci szczerze, nie widziałem za bardzo różnicy pozytywnej w grubszych szybach przy takiej wielkości. Przy większej wielkości to jest też wytrzymałość, no chyba że masz małe dzieci w domu, to wtedy warto sobie wziąć trochę grubszą szybę. Szymon K. Co robisz z krewetkami, które usuwasz ze zbiornika ze względu na ich wygląd odbiegający od tego, co chcesz uzyskać, czyli tak zwany odpad poselekcyjny? Szymonie, polecam ci, Szymonie, mój odcinek o selekcji krewetek. Myślę, że gdzieś się pojawi link na miejscu. Generalnie ja akurat te krewetki, jeśli chodzi o neocaridiny, to sprzedaję je na masę w cenach hurtowych, bo mam odbiorców, którzy biorą ode mnie duże ilości neocaridin poselekcyjnych. Jeśli chodzi o caridiny, mam tak zwany reste tank. Co to jest, jak to jest, słuchaj, wpadnij na odcinek, do którego był link i tam sobie spokojnie cały temat posłuchasz.
Dalej. Mszura. Co z tym podłożem Beni? Słuchaj, co z podłożem Beni? Odpowiem Ci w prosty sposób. Ja, jeśli chodzi o Beni Normal, nie jestem przekonany. Nie mam dobrych wyników na Beni Normal i generalnie jakoś to podłoże mi nie siada. I na 100% trzyma wyżej pH od Fluwika, bo już to ostatnio pomierzyłem. Jak chcecie, piszcie w komentarzach pH, to będziecie mieli odcinek z weryfikowaniem pH wody na różnych podłożach. Natomiast jeśli chodzi o Beni Fluwik, czy Fulwik, to ci powiem, że jestem zadowolony. I połowa moich zbiorników, jak nie więcej, teraz na Beni Fulwiku lata i nie narzekam. Krewetki jajcują, mnożą się, dają radę. pH jest w zakresie, że tak to ujmę, takim jak większość podłoży daje. Natomiast mówię, chcecie odcinek o podłożach? Ładujcie pH w komentarzach, naładujcie 20-30 komentarzy z pH, to się może jeszcze nawet sprężej w tym tygodniu nagram. Korneli GWK. Jest opcja na zakup kundli Neocaridin w ilości hurtowej 20-30 sztuk. W jakiej cenie dopuszczam odbiór osobisty? Korneli, powiem Ci w ten sposób. 20-30 sztuk to nie jest wielkość hurtowa. Wielkość hurtowa to w setkach idzie. Natomiast generalnie odpad poselekcyjny sprzedaje, jak najbardziej można kupić. Na sklepie na razie nie ma takiej pozycji, ale możesz sobie spokojnie napisać do mnie na Facebooku i jakoś się tam umówić. Jaworek. 4,50 na ścianach masz glona. Czy warto je skrobać szyby, czy może to być jakieś pożywienie? Czekaj, ja sobie zobaczę tylko, słuchajcie, ja sobie szybciutko zobaczę na ten moment, czy to jest ten glon, o którym myślę. Oczywiście, że to jest ten glon. Słuchaj, ten glon, który widzisz na ścianach, jak i taki nawet delikatny meszek na ścianach, to jest bardzo pożyteczny glon, na którym lubią żerować krewetki. Jak będziesz miał dużo krewetek w zbiorniku, to przede wszystkim na tym glonie zobaczysz małe krewetki, które chodzą po szybach, dziobią tego glona, wyżerają go. Ja go w ogóle nie usuwam. Ja usuwam glony tylko z przednich szyb. Boczne szyby, elementy wewnętrzne akwarium w ogóle nie dotykam, nie ruszam glona.
Igor F. Igor F. Co ty, Igorze F., chciałeś się zapytać? Hej, od jakiegoś miesiąca posiadam mix 10 Blue Velvet, 10 Red Cherry, 30 litrów, Pat Mini, czarny żwirek. Krewety mają się dobrze, noszą jajka, ale rośliny nie rosną, nie ukorzeniają się ani nie rozrastają. Bywa, że kreweta wyrwie całą roślinę? No kurczę, powiem ci, raczej niemożliwe. Dalej, zbiornik dojrzewa miesiąc, jak rośliny zostały wsadzone, tak i pozostały, a gląd dojrzewania zniknął w 2 dni po wpuszczeniu krewetek. Można jakoś podkręcić wzrost roślin? Słuchaj, Igor, generalnie powiem ci tak, to też będzie, myślę, że odcinek o tym zrobiony o roślinach w krewetkarium, bo to jest całkiem wdzięczny temat i przydatny. Natomiast powiem ci tak, ja nie wiem, jakie masz rośliny. Generalnie taką jedną rzecz, którą możesz sobie chlapnąć od czasu do czasu do zbiornika, to jest aldehyd glutarowy, to się tak ładnie nazywa, a popularnie to się nazywa karbo w płynie. I ty możesz lekko, oczywiście nie przesadzając ilościami, możesz lekko dożywić rośliny. Natomiast no, generalnie w Neo nie polecałbym nawożenia i tym podobnych rzeczy. Natomiast ja nie wiem, jakie masz rośliny, czy masz proste, skomplikowane rzeczy i tak dalej. No jeżeli coś tam sadziłeś w podłoże, a jeszcze jeżeli ci to krewetka wyrywała w całości, to zakładam, że coś na trawnik możesz mieć. I ciężko ci będzie w krewetkarium, w którym nie masz nawozów, nie masz niczego, ciężko ci będzie te rośliny utrzymać. No trzeba byłoby wiedzieć więcej, co to za rośliny, jak zostały posadzone i czemu. Dalej, akwarystyka słodkowodna mówi, że na Beni jest fajnie, samica nosi jaja po 3 tygodniach od wpuszczenia. No mówię, Beni normalnie jestem przekonany, Beni Fulvik jak najbardziej, Beni Mineral to pamiętam z zaszłych czasów, naprawdę. To podłoże robiło jakąś masakrę w zbiornikach. Nie wiem, jak teraz to wygląda, czy coś pozmieniali. Kurczę, można byłoby to ściągnąć i potestować. Klaudia R. Hej, mógłbyś wytłumaczyć, czym różnią się Neo od Caridin? Klaudia, to są dwa różne rodzaje krewetek, rodzaje, gatunki, tak? Gatunki to się chyba mówi profesjonalnie. To są zupełnie inne krewetki, żyjące w innych parametrach, wywodzące się z innej krewetki, wyglądające trochę inaczej. To przede wszystkim po rostrum możesz zobaczyć. Jest taki nosek jakby przy oczach krewetki, taki szpikulec, i Neo mają długi ten szpikulec za wyjątkiem Blood Mary. To wynika z tego, że one są przyzwyczajone do szybszych nurtów wody.
Natomiast no, one się różnią wszystkim. Ciężko by mi powiedzieć, czym się nie różnią. No nie. Generalnie neo są prostsze. To są krewetki bardziej przeznaczone dla początkujących. Łatwiej się rozmnażają, są wytrzymalsze, odporniejsze na temperatury, na gorsze parametry i tak dalej. Caridiny są bardziej wymagające, do tego wymagają odpowiedniej wody. No kurczę, temat rzeka, no tak w uproszczeniu, tyle ci mogę powiedzieć. Natomiast nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby zgłębić jakoś bardziej do temat, jakie są stricte różnice, nie wiem, jeszcze anatomiczne całego pochodzenia krewetki. Może trzeba byłoby to zgłębić kiedyś, nagrać o tym film. No dla mnie to trochę, wiecie, jak paciorek, no nie? Neo to neo, Caridina to Caridina. A jeszcze tam w Caridinie mamy różne rzeczy, no nie? Mamy seratkę, nie seratkę i tak dalej. Greg H, Greg H, czy poza mineralizatorem do wody trzeba podawać cudowne proszki i minerały? Greg, słuchaj, to jest kolejny temat rzeka. Kurczę, ja kiedyś stałem bardzo mocno na stanowisku, że tak naprawdę poza podłożem, wodą, mineralizatorem i dobrym pokarmem niczego do zbiorników nie potrzebujemy dawać. Natomiast z biegiem czasu wiem, że niektóre rzeczy można w zbiornikach usprawnić, żeby to wszystko lepiej, stabilniej i fajniej działało. Natomiast jakby patrząc jak ja prowadzę zbiornik, może też temat taki stricte na film, to tak, że po kolei. Używam Salty Bee Premium albo w części zbiorników używam swojego mineralizatora. To jest jeden. Do tego nie dodaję praktycznie przy podmianach żadnych proszków poza jedną rzeczą i to nie jest proszek, tylko pompka. Podaję Benibachi Black Control do podmian. Bo sobie spuszczam po prostu w dół pH wody, którą wlewam do zbiornika i dzięki temu nie mam takiego drastycznego skoku pH wody. Muszę w ogóle zmierzyć z ciekawości, ile woda taka po podanym Black Controlu ma pH, bo tego nie sprawdziłem i jaka to jest różnica w porównaniu do tego, co lejemy do zbiornika. No i teraz tak. Poza tym ja mam bardzo bogatą dietę w krewetkach, to cały czas. Natomiast zdarzają mi się sytuacje, Co dodaję? Mniej więcej raz na miesiąc dodaję Special Blenda od Microbelift, to na 100%. Nie dodaję bakterii nitryfikacyjnych po tym, jak dojrzeje zbiornik. I resztę rzeczy mam w pokarmie. I jeżeli mam problem z mnożeniem albo problem z wylinką, dodaję Amora od Shrimp Time'a, którego nie możecie jeszcze kupić, ponieważ kończę go testować i projektować sobie opakowanie na to, ale tak poza tym to na chwilę obecną nie stosuję. No i mam Lubao, no nie? I Lubao nam robi ten biofilm i ono ma dość dużo tam ciekawych rzeczy, ale też dodaję swoje miksy pokarmów i w tych miksach pokarmów, jako w nich, tam jest bardzo dużo rzeczy moich różnych autorskich i nie tylko moich, też firmowych powkładanych i to daje efekt, no nie? Natomiast tak lania tysiąca rzeczy do podmianki, rzeczy takiej, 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 no to tego nie stosuję i jakoś nie widzę takiej potrzeby. Będę miał testowy zbiornik, na którym będę witaminy i aminokwasy testował. To zobaczymy, czy to jakoś wpłynie, no nie? Bo ostatnio słuchałem, jakie to wspaniałe efekty daje, a zobaczymy, jak będzie. M. Szura, czy jest sensowna opcja zrobienia stada czerwonego, czarnego, Tajwan, czy coś się da coś jeszcze? Jaka wtedy gradacja ma sens łączenia? High, high, jak ze stabilnością? Słuchaj, ja za bardzo nie widzę takiej idei. No możesz sobie zrobić taki zbiornik dlatego, żeby mieć ładne, kolorowe krewetki w środku. Ale żeby robić takie stado dla osiągnięcia czegoś za bardzo nie. To już lepiej robić stricte mix, gdzie nie będziesz rzucał tylko Tajwany, ale powrzucasz też krewetki, które mogą namodzić w genetyce, no nie? Czyli dodasz tangeriny, aury blue, dodasz tygrysy, tym podobne rzeczy. Być może to może wtedy fajnie zadziałać. A daktyl, jak z metodą Bioflok? Jak ją oceniam? Daktyl, krewetki się mnożyły, natomiast ja nie byłem w stanie kontrolować tego, co się dzieje w akwarium. Odłowiłem, zresetowałem, powiedziałem nigdy więcej, bo może i parametry były dobre, ale było to ekstremalnie niewygodne. To było bardziej niewygodne niż pożyteczna rzęsa wodna na akwariach. <clears throat> Marek S. Kończy mi się właśnie podłoże aktywne, nie mam jak zrobić restartu, nie mam gdzie trzymać krewet. Czy twoim zdaniem można wymienić część podłoża, odsysając stare podczas podmiany? Jeśli można, to w jakiej ilości to zrobić? Marek, można odciągnąć podłoże, można dodać świeże podłoże. Warunek jest taki, że nie jest to podłoże mocno nawożone. Jeżeli jest to mocno nawożone, to trzeba bardzo uważać przy tym zabiegu. Jaką ilość bym zmienił?
Jakbym miał zmieniać podłoże, to zależy, no nie, co masz w zbiorniku, jaką masz filtrację i tak dalej. Natomiast w uproszczeniu powiem Ci tak, jeżeli miałbym dobrą filtrację, czyli ceramikę, rynnę filtracyjną i tak dalej, to ściągnąłbym większość podłoża z rynny filtracyjnej, zarzucił to podłoże na zbiornik, tylko używałbym podłoża, które nie jest nawożone, bo jak wrzucisz nawożone, to możesz mieć jakieś tam amonia spajki. No jeżeli masz dobrze rozwiniętą biologię, to zbiornik sobie w miarę z tym poradzi, ale nie obejdzie się bez zgonów. Szara gwiazda, zmieniasz im wodę, a jak tak, to jak, skoro tego małego nie widać prawie? Normalnie wciągam wodę z takiego miejsca, gdzie nie ma krewetek. Gwarantuję ci, że jak dobrze patrzysz, to nie wciągniesz przy takiej podmianie krewetki, a nawet jak wciągniesz, to możesz zweryfikować w wiadrze, czy coś młodego wciągnąłeś przy podmianie. Jacek K. Odparowana woda u Caridin, czystym RO czy zmineralizowaną? Oczywiście, że czystym RO. Marcelo 101. Mogę karmić krewetki glonami z innego akwarium? Możesz, o ile to są akurat te glony, które krewetki jedzą, ponieważ krewetki nie jedzą wszystkich glonów. Jakie parametry mierzyć i jak uzyskać dobre? No i znów pytanie, Caridiny, neocaridiny. Generalnie interesuje Ciebie GH, KH w akwarium i interesuje Ciebie, Boże, pH. O nie, to są takie podstawowe rzeczy, które powinieneś wiedzieć. Jeżeli chcesz się bardziej zgłębiać i wszystko kontrolować, powinieneś też mierzyć amoniak NO2, NO3 i ewentualnie PO4, jeżeli masz zbiornik z neocaridinami, bo z caridinami co do zasady z uwagi na użycie podłoża aktywnego, tego PO4 nie powinieneś mieć, bo ci wciąga to podłoże. A czy musisz mierzyć pH u Neo? Co do zasady nie musisz, bo pH sobie u Neo ustawisz przy użyciu KH, no nie? Jeżeli zrobisz sobie wodę podobnie jak ja robię, wodę mam robioną, że was nie skłamać, koło 10, tak 10-12 GH i od 1 do 3 KH. To jest moja woda u Neo. I to jest pH gdzieś na poziomie 7,5, jakoś tak trzyma pH, więc przy Neo nie potrzebujesz bezwzględnie mieć zmierzonego pH. PPM-ów nie używam, ja używam przewodność i u mnie to jest 400-500 przewodności, jakoś tak.
Co zrobić z poselekcyjnymi? To, co powiedziałem wcześniej. Albo odrębny zbiornik robisz na krewetki poselekcyjne. Domin YouTube, w sensie YouTube. Cześć, jestem początkującą osobą i chciałem się dowiedzieć, ile czasu trzeba czekać, aby móc wpuścić neocaridiny do akwarium, jaki pokarm dla nich polecasz, czy 25 akwarium wystarczy? 25 litrów ci wystarczy, aczkolwiek ja na początek mówię, że dobrze by było zacząć od 40-50 litrów, to jest taki optymalny rozmiar, ale w 25 spokojnie pociągniesz, mniej więcej miesiąc czasu przy użyciu dobrych bakterii zbiornik powinien dojrzeć i przy założeniu takim, że trochę w nim pogrzejesz. Jacek K. Czym umyć ręce przed włożeniem do akwarium? Jacku, najbezpieczniej szarym mydłem i potem solidnie spłukać to mydło, wypłukać ręce, wytrzeć do sucha i nie powinieneś mieć problemu. <clears throat> Kuba Subi, Jezus, gardło mi już, słuchajcie, pada od tego. Naprawdę, słuchajcie, za tą kondensację wiedzy to oczekuję na jedną łapkę do góry. O, od każdego z was. Każde wyświetlenie to łapka z góry. I zaraz w komentarzach leci, ale żebrzy o łapki, ale ma ciśnienie. No ale nieważne, dobra, pośmiejmy się chwilę. Natomiast film jest już piekielnie długi, więc starajmy się odpowiedzieć na dalsze pytania. Kilka pytań odnośnie Neo. Chyba trzeba w końcu założyć film o nagrywaniu Neo. Jak jest z selekcją? Przewija się często w różnych źródłach, że nie powinno się dopuszczać młodych z rodzicami, a jedynie połączyć dzieci, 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 dziadkowie. A czy przy Neo powiem ci tak, masz ustabilizowane generalnie, Kuba, linie i w mojej ocenie selekcja taka dzieci z rodzicami i tak dalej celowana, która jest stosowana przy tworzeniu i stabilizacji nowych odmian barwnych, nie ma jakiegoś większego sensu, no nie? Natomiast jakby podstawowa selekcja w Neo to jest bieżące odławianie krewetek odstających kolorystycznie i w szczególności pilnowanie samców. Samica to jeszcze nie dramat, a jak będziesz miał jakiegoś jurnego samca, to jest ci w stanie rozwalić całą linię. Kiedyś stwierdziłeś, że kunde są wytrzymalsze, ale nie rozwinąłeś tematu. Jestem ciekawy, domyślam się, że jest to spowodowane genetyką. Tak, jest to spowodowane genetyką i tym, że w tych krewetkach jest większy miks genowy, więc lepiej sobie generalnie one radzą. Podobnie jest na przykład z hybrydami, no nie? W caridinach, aczkolwiek to wynika z różnych rzeczy. Wynika to też z tego, że część genotypu hybryd pochodzi od bardziej wytrzymalszych, na przykład zwykłych krystali i tak dalej. Ale generalnie caridiny, hybrydy są wytrzymalsze. Nawet dawno, dawno temu, w tych czasach, których już część z Was nie pamięta, jak Tajwan był jeszcze problematyczną do rozmnożenia krewetką, to specjalnie robiono hybrydy tylko po to, żeby łatwiej mnożyć Tajwana.
Czemu ciężej utrzymać żółtą linię Neo? Padają stwierdzenia, że są kapryśne itp., ale nie ma nigdzie rozwinięcia. Stwierdzenia, że są kapryśne, padają z tego, że nikt nie wie dlaczego, ale żółte neocaridiny po prostu gorzej się mnożą. Mają jakieś większe wymagania dotyczące mnożenia, nie zawsze lubią zaskoczyć w zbiorniku. Nie wytłumaczę ci tego, tak po prostu tak jest, takie są doniesienia wielu hodowców, a nawet to powiem z własnego doświadczenia, że tak to wygląda. Nie wytłumaczę ci. No i odnośnie, Kuba, selekcji, jak najbardziej będę robił dalsze filmy z selekcji. Generalnie Blue Velvety ciągle rosną, ale to tam wam opowiem przy filmie o selekcji. Dużo problemów się podziało i będzie trochę też filmów z selekcji Caridin, bo tam też parę zbiorników takich ciekawszych zaczyna działać. Myślę, że trochę będziemy rozmawiać o Black Fancy, trochę o Galaxy i trochę o Boa. Tomek T. Dzień dobry, czy mógłby pan pomóc mi, bo mam jedno krewetkarium z krewetkami Red Cherry. Zauważyłem, że między innymi jednym osobniku na karapaksie pojawia się żółta plamka. Temperatura 25 stopni. Filtr Aqua Fan Micro Plus, krewetkarium 10 litrów, 20 krewetek, podłoże, żwirek rośliny, Christmas, podmianka co tydzień 50 krewetki się gdyby miesiąca miały 1-2 centymetry. No tak jak miały 1-2 cm, to samiec już 2 cm to jest dojrzały, okazały samiec. Ale nie ma żadnych młodych. Czy może być spowodowane wiekiem? 4 samiczki. Do ogólnego z jajami jeszcze nie ma i to jedyna zmiana w liczbie krewetek. No ale no jeżeli odłowiłeś samicę z jajami, masz krewetki przez jeden miesiąc, Tomku drogi, to jak ty chcesz mieć młode? Przy tej temperaturze Neo ci powinna przy 25 stopniach powinna ci puścić po 2-3 tygodniach powinna ci puścić młode. Ale jeżeli ty ją odłowiłeś, no to ci nie puściła tam młodych. No w miesiąc spokojnie powinny zaskoczyć, 1 cm to jest mało, 2 cm to już jest solidny samiec, tam samiec to między 1 a 2, że tak powiem, się pojawia, 2 cm to już jest młoda, młoda samica, już może jajczyć, więc tu wszystko ok, słuchaj, to jest miesiąc czasu, trochę cierpliwości. No jeżeli 5 listków suchego pokarmu wysokobiałkowego karmisz, no nie wiem, na 20 krewetek 5 listków, nie wiem co to za pokarm, ale to jest strasznie dużo. Strasznie dużo, nie przekarmiajcie krewetek. Słuchajcie, ja w zbiornikach, gdzie mam po 50, po 100 krewetek, naprawdę wolę 2 razy nakarmić mniejszą porcją te krewetki w ciągu dnia, niż im załadować taką ilość. Na spokojnie z tym przekarmianiem, Tomku, i błagam was krótsze pytania, bo ja tego na filmie nie jestem w stanie wam powiedzieć. Zobaczcie, jak ja szybko mówię przez cały film i w ogóle nie robię Nie robię przerwy i chyba powinienem prowadzić licytację, a nie nagrywać filmy o krewetkach, no nie? Sorry w ogóle z góry, ale jak ja patrzę na timer, to mamy 27 filmów. 27 minut filmu, no nie? I kurczę, próbuję wam na to wszystko poodpowiadać, ale się nie wyrabiam. Jak piszecie bardziej zwarte pytania, to jest mi prościej powiedzieć. Tomku, chwila cierpliwości, masz miesiąc krewetki, podrosły ci do rozmiaru odpowiadającego krewetkom do zajajczenia, a ty wyłowiłeś samicę z młodymi. No to jak ty chcesz mieć młode w zbiorniku jak ten, jak odłowiłeś? Na spokojnie, poczekaj tam miesiąc, nie ruszaj samic, jak ci pójdą z jajkami, zaczekaj sobie spokojnie, będziesz miał młode. Z tego co piszesz, poza tym, że przekarmiasz krewetki w mojej ocenie, chyba że masz jakiś super ultra cienki pokarm, z tego co piszesz, to tam generalnie w zbiorniku dzieje się dobrze, no jeszcze to 50% podmiany wody, to dla mnie jest dużo, no ale z drugiej strony to jest 10 litrów, no i to są neo, no nie? Aczkolwiek jak ci wyrzuci tam z paru samic w tym zbiorniku młode krewetki, to zaraz będziesz miał zupę krewetkową w tych 10 litrach. No nie, ale to dobrze, motywacja do przesiadki, Tomku, na większe. Oh, słuchajcie, dobra, 30 minut mojego zasuwania z tematami. Mam nadzieję, że zrozumiałe. Puszczajcie pytania pod następnym Q&A. Dajcie łapkę do góry, jak wam się podoba. Dzielcie się tą wiedzą na różnych grupach, nie tylko po to, żeby mi zwiększać zasięgi, żebym mógł krocie na pieniądzach z YouTube'a zarabiać. Jakbyście usłyszeli, ile w ogóle jest z YouTube'a pieniędzy, to jeście się załamali. Ale przede wszystkim po to, żeby ludzie się uczyli i dostawali dostęp do wiedzy. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ta wiedza wam się przyda. I do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.